Kia, movement that inspires.
Wieczór. Witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj jazda testowa, na którą myślę są tutaj tacy, którzy na to czekali, czyli nowa Kia Proceed w wersji G T jeden sześć Turbo, dwieście cztery konie, e, wersja G T z pakietami, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego w zakresie od tysiąca pięciuset do czterech i pół tysiąca obrotów, e, a daje nam to siedem i pół sekundy do setki. Wersja G T, czyli usztywnione zawieszenie, głośniejszy wydech. Tak słychać go w tej chwili. W momencie, kiedy włączymy tryb sport, jest trochę głośniej, jest inny dźwięk tego wydechu. Tutaj, e, mamy też w trybie sport włączyły nam się inne zegary. Te zegary można również ustawić w komputerze. Pojazd, e, zestaw wskaźników, wybierz motyw. Można albo połączyć z trybem jazdy, albo klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C i sportowy. Mam nadzieję, że to widać na kamerze. Zostawmy połącz z trybem jazdy. Tak jest moim zdaniem ciekawiej. Ale zanim ruszymy, obejdźmy ten samochód dookoła, bo myślę, że warto go pokazać z zewnątrz, jak on wygląda. Wersja z dachem, więc LEDowe oświetlenie. Wersja G T, więc sufit jest również czarny. Kolor Dark Pentametal. Piszczy, bo wysiadłem z kluczykiem. Pełne LEDowe reflektory. Czerwone wstawki, felga osiemnastka również z czerwonymi wstawkami. Tył, myślę, że bardzo charakterystyczny. Nie sposób ten samochód pomylić i tak sobie ładnie wydech pyrka na wolnych obrotach. Jakby ktoś jeszcze nie znalazł na Facebooku, nas na Facebooku czy na Instagramie, zapraszam serdecznie. Przejedźmy się kawałek. Wyzerujmy zegary. Spalanie. Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Przejedźmy się kawałek. Tą samą trasą co zawsze, żebyśmy mieli punkt odniesienia, żebyśmy mogli spokojnie sprawdzić, ile ten samochód spali względem innych naszych aut. Przypominam, tą trasą jeździłem już z Sportage'em Sorento, Sportage'em w hybrydzie, jak i w manualu, Xceedem z silnikiem jeden pięć. Jeśli macie ochotę, zapraszam do obejrzenia filmów i V sześć również.
Jedziemy. jeden sześć turbo, dwieście cztery konie, wersja G T z pakietem technologicznym, czyli cyfrowe zegary, między innymi nagłośnienie J B L, pakiet premium, czyli elektryczna klapa bagażnika, pamięć fotela, elektryczny fotel w G T Q jest zawsze, e, pakiet bezpieczeństwa, czyli aktywny tempomat z funkcją jazdy w korku, e, martwe, czujnik martwego pola, on w tej wersji, e, w wersji poliftowej tak naprawdę też ma możliwość powrotu na pas, z którego zjeżdżamy w razie wykrycia ryzyka kolizji. I dach panoramiczny, czyli oświetlenie L E D w środku. Proszę. Po bokach również pasażerowie z tyłu też mają L E D do czytania. Dach panoramiczny wiadomo z elektryczną roletą. Któregoś pakietu jeszcze nie wymieniłem. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba w wersji G T to standard. Jedźmy już, bo spalanie nam rośnie. A, bo za słabo hamulec wcisnąłem. Jakbym mocniej wcisnął, to by zgasł szybciej. Wersja G T, czyli usztywnione zawieszenie, czyli sportowy wydech. Jest głośniejszy. Po wciśnięciu trybu sport otwierają się przepustnice w wydechu. Ten wydech jest jeszcze głośniejszy. Zawieszenie, pomimo tego, że usztywnione, że felga osiemnastka, to uważam, że jest komfortowe i samochód dzięki temu no, może dawać fan z jazdy. Po prostu. Proceed, czyli kombi, które nie wygląda jak kombi. Kombi z dużym bagażnikiem, a linia nadwozia myślę, że przykuwa uwagę na ulicy niezmiennie. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku chyba. Wtedy chyba była premiera Proceeda, jak dobrze pamiętam. System rozpoznawania znaków drogowych. Duża nawigacja z dostępem do internetu. Tak wygląda panel startowy. Nawigacja z natężeniem ruchu. Ustawmy sobie inną orientację. O, tak będzie chyba najlepiej. Ten panel można podzielić na dwie części. Ponownie zwracam uwagę, zwróćcie uwagę na to, jak to ładnie chodzi płynnie, jak to ładnie działa.
Tutaj na półeczce indukcyjna ładowarka, dwustrefowa klimatyzacja, wspomniane podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba, czujnik martwego pola czuwa, droga wolna. Teraz muszę się pilnować, żebym nie pojechał do pracy. Skręcamy w prawo. Wiem, że chwilowo automat został wycofany, a co za tym idzie, silnik jeden sześć turbo z Proceeda został wycofany z cennika. W związku z ilością niezrealizowa-, niezrealizowanych zamówień, trudne słowo o tej porze, e, Kia wstrzymała przyjmowanie nowych zamówień, tak żeby ilość tych zamówień nie rosła, żeby nadgonić produkcję. Mam nadzieję, że niebawem, e, ta konfiguracja, czyli przede wszystkim chodzi o automat, ta konfiguracja wróci do, mm, cennika i będzie można z powrotem zamawiać ten samochód, bo jest to fajny kompromis sporego samochodu w segmencie kompakta, dającego frajdę z jazdy, usportowionego takiego hatchbacka, tak to nazwijmy. Jest to samochód, który można ubrać jako auto rodzinne, jest to samochód, który można ubrać jako auto dla młodego chłopaka, bo naprawdę potrafi dać frajdę z jazdy. Dzisiaj taka wieczorna jazda testowa. Mam nadzieję w najbliższych dniach, e, mieć możliwość przetestowania go w trasie. Wtedy pokażę Wam więcej, jeśli chodzi o, o spalanie, o zużycie paliwa w trasie, o przyspieszenia. Może wtedy uda mi się też pokazać asystenta pasa ruchu, który ma również dwa poziomy. Poziom podstawowy, gdzie odbija od linii do linii. Tym przyciskiem tutaj na kierownicy ustawiamy poziom drugi, gdzie jest bardziej precyzyjny, trzyma się bardziej pasa jezdni, bo te systemy naprawdę w Kii od jakiegoś czasu bardzo mocno poszły do przodu i myślę, że można je postawić na równi z systemami, asystentami kierowcy w, w, sam-, w samochodach w segmencie premium. No było widać przyspieszenie, mamy czerwone światło, hamujemy. Automat siedmiobiegowy, dwusprzęgłowy. No, reakcja na gaz jest, uważam, natychmiastowa.
System start-stop czuwa. Można go wyłączyć przyciskiem. Tutaj przy skrzyni biegów jest taka literka A z napisem off. Natomiast myślę, jeżeli będziemy z głową z tego korzystać, to nie powinno być z tym żadnego problemu. Z głową mam na myśli, że jeżeli widzę tak jak w tej chwili czerwone światło, które już się pali od jakiegoś czasu albo świeci, to, to po prostu nie wciskamy hamulca do końca i ten samochód nam nie zgaśnie, bo wiem, że za chwilę się zapali zielone. To byłoby kompletnie bez sensu, ale jeżeli widzę, że to światło czerwone się zapaliło dopiero co i wiem, że chwilę będziemy stać na tych światłach, to myślę, że nikomu nic się nie stanie, jak ten silnik zgaśnie. Mam dwie zgrzewki wody w bagażniku i to słychać, obawiam się. Ale pomimo tej dziurawej kartuskiej, jakby tu naprawdę jest przyjemnie, komfortowo. Zwróćcie uwagę na rozdzielczość tego wyświetlacza. cztery przecinek dwa kilometra przejechane, dziewięć przecinek sześć litra zużycie energii, rozdzielczość wyświetlacza. Myślę, że wydech słychać. Prognoza pogody w czasie rzeczywistym. Ta nawigacja też już jest dostosowana, przygotowana pod aktualizację over the air, czyli będzie się z chmury aktualizowała, dwa razy do roku będą aktualizacje. Na pierwszy rok ta usługa jest darmowa. Fotele wygodne, dobre trzymanie boczne, kubełkowe, o tak jak teraz. Czerwone światło, wiem, że będę chwilę stał, wciskam mocniej hamulec, samochód zgasł.
siedem i pół sekundy do setki, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów to w każdej chwili w tym samochodzie czuć. A tryb sport spowoduje, że on będzie jeszcze lepiej się zbierał, jeszcze będzie szybciej reagował na gaz. Wiadomo, dźwięk wydechu jest też nie bez znaczenia. W tej chwili mamy sporta, zredukował bieg, trzyma wyższe obroty, ale mamy tutaj pięćdziesiątkę, więc trzymajmy się ograniczeń. sześć przecinek dwa kilometra przejechane, średnie spalanie dziesięć przecinek sześć, czas jazdy jedenaście minut. Ładnie wyprofilowana kierownica, bardzo przyjemnie się ją trzyma. Tutaj w miejscu za piętnaście trzecia, czyli gdzie powinniśmy trzymać ręce, jest taka ładna perforowana skóra. Kia Proceed, czyli tak naprawdę to od tego samochodu na dobre zaczęła się moja przygoda z YouTube'em. To był mój pierwszy film, który no, osiągnął duże zasięgi, bo start kanału był od wyjazdu elektrykiem do Warszawy. Zobaczcie asystenta pasa ruchu. Wiadomo, już jest ostrzeżenie, trzymaj dłonie na kierownicy, ale zobaczcie, on praktycznie sam jedzie. W tym poziomie rozszerzonym, w tym drugim poziomie. Trzyma się zarówno pobocza, no teraz trzeba było go złapać, ale tutaj też miał trudne zadanie, bo te wymalowane pasy, umówmy się, są wymalowane tak sobie. <clears throat> Znaczy może kiedyś były wymalowane, ale w tej chwili już się dość mocno wytarły.
Co powiecie na tą nawigację i na płynność jej działania? Media to jest wejście U S B do radia, jeśli ktoś słucha muzyki z pendrive'a. Jeśli słuchamy ze Spotify'a czy z Apple Music, to wszystko odbywa się bezprzewodowo. Oczywiście jeśli mamy ochotę, można również połączyć telefon po kablu i wtedy będziemy mieli CarPlaya czy Android Auto przewodowe. Ładnie burczy ten wydech, nie wiem, czy to słychać na filmie, ale ładnie burczy. Reflektory full L E D, myślę, że to widać fajnie w tej chwili, jak one ładnie świecą. Któryś z parametrów nie został spełniony i silnik nie zgasł. dziewięć przecinek cztery kilometra dystans, osiem przecinek cztery litra średnie spalanie. Tak wygląda konsola. Jedźmy dalej. Ładnie przyspiesza.
Asystent pasa, mamy kontrolkę na zielono, czyli widzi linię. Zobaczcie. Trzymaj dłonie na kierownicy. <clears throat> Wiadomo, to nie jest autonomiczny samochód, to są systemy, które mają nas wspierać, więc podstawą jest, żeby trzymać ręce na kierownicy, ale naprawdę pomagają. I co fajne, nie są ani agresywne. Jeżeli uznam, że bezpiecznie jest zmienić pas, to on na to pozwoli. Ten ruch musi być po prostu pewny. A wiadomo, kierunek rozłącza asystenta pasa ruchu. To było najechanie na linię. Ten dźwięk, z tego co pamiętam, w komputerze można wyłączyć, jeśli kogoś by to drażniło. Albo wyciszyć. Możemy włączyć aktywny tempomat. Już w tej chwili nam dostosowuje prędkość do samochodu z przodu. On zwalnia, my również zwalniamy. Tym przyciskiem tutaj skrajnie po prawej stronie na kierownicy ustawiamy odległość do auta poprzedzającego. No i niestety zjechał. Widzieliście, jak zwolnił, jak ostro zaczął hamować? Chyba on teraz chce sprawdzić aktywny tempomat, bo jedzie za nami.
Tym przyciskiem na kierownicy tutaj przywróciliśmy ostatnią ustawioną prędkość. Czyli to jest powrót do wcześniej zadanej prędkości po hamowaniu. Po wciśnięciu hamulca, bo wiadomo, hamulec rozłącza aktywny tempomat i ponownie utrzymuje nam prędkość samochodu przed nami. A jeżeli zmienię pas tak jak w tej chwili, no to wraca do wcześniej zadanej prędkości, czyli utrzymuje te nasze siedemdziesiąt dziewięć. Wcisnąłem hamulec, aktywny tempomat się rozłączył. Nie ma co tutaj kusić losu. Zresztą tutaj będziemy już zawracać. trzynaście przecinek jeden kilometrów dystans. Kilometra w zasadzie, osiem i pół litra średnie spalanie. Fajna ta kierownica w kształcie litery D. To bardzo ułatwia manewrowanie i takie ostre skręty, czy manewry zawracania. Czujnik martwego pola czujny. <clears throat> Mam nadzieję, <clears throat> mam nadzieję, że co po niektórym ta krótka przejażdżka uprzyjemni oczekiwanie na nowy samochód. Mam nadzieję, że ewentualnie niezdecydowanych przekona do zakupu w przyszłości, jak już tylko automat wróci do oferty. A jak zwykle mam nadzieję, że co nieco się dowiedzieliście z tego filmu. Może powiedziałem coś przydatnego. Jeśli tak, to najlepiej prośba o łapki w górę, o subskrypcję, o komentarze pod filmem. <clears throat> Dystans szesnaście kilometrów, spalanie osiem litrów. Wkrótce postaram się Was również zabrać na przejażdżkę tym samochodem, na jakąś taką może dłuższą trasę w ciągu dnia, żeby pokazać, jak ten samochód pali w trasie, jak się sprawuje.
Krótkie podsumowanie: siedemnaście przecinek osiem kilometra dystans, siedem przecinek siedem spalanie, czas jazdy dwadzieścia sześć minut. Jak zawsze pokażę Wam również kamerę, co tutaj widać w świetle latarni ulicznych. Podjadę jeszcze kawałek, spróbuję jakieś ciemniejsze miejsce pokazać. Myślę, że tu będzie w sam raz. System start-stop zgasił silnik. Zobaczcie, jak ledy świecą. Wrzućmy wsteczny. Tak wygląda kamera. Albo obraz z kamery. Zobaczcie, jak można sobie z taką kamerą ładnie równo zaparkować. Tą kamerę można również w trakcie jazdy włączyć. Tym przyciskiem. Proszę bardzo. To było na tyle, jeśli chodzi o nocną jazdę testową Kia Proceed G T jeden sześć Turbo dwieście cztery konie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobranoc.
Kia, movement that inspires.